Jesteśmy na gambijskiej destylarni takiego gdzieś chyba 20-25%, nie wiem, bimbru. Yes, it's 20%.
It's like strong wine, eh?
Under 20.
20, 30, like that.
Cześć i czołem, witajcie w kolejnym odcinku z serii gambijskiej. Tym razem zabieram Was na farmę, ciężko to nazwać farmą, bardziej plantację gdzieś w gambijskim buszu, nawet do końca nie wiem, gdzie to było, gdzieś na granicy senegalsko-gambijskiej. Nie odnotowałem niestety tego miejsca, ale między Bara a Karang. Jeśli nie oglądaliście jeszcze serii gambijskiej, to już z tego miejsca Was zapraszam. W pierwszym epizodzie zgłębiałem historię niewolnictwa w Afryce Zachodniej. Mieliśmy przeprawę rzeczną na rzece Gambia, dotarliśmy do fortu Kunta Kinte, no i ciekawy temat, ciekawy odcinek, wydaje mi się, jeśli właśnie interesuje Was temat niewolnictwa w Afryce Zachodniej, jak to wyglądało z perspektywy tamtejszych mieszkańców. W drugim odcinku bujaliśmy się po Banjulu, drugiej po stolicy Seszeli, najmniejszej stolicy w Afryce. Czy jest to fajna stolica, czy warto ją odwiedzić, czy ma afrykański vibe, o tym i nie tylko w drugim epizodzie, a w tym właśnie bujamy się po farmie i zobaczymy, jak wygląda proces wytwarzania piwa, około 20%, chociaż co do samego woltażu mieliśmy tutaj dosyć mocne dyskusje. Sami zobaczcie, jak to wyglądało. Jesteśmy na gambijskiej destylarni Caju, czyli takiego gdzieś chyba 20-25%, nie wiem, bimbru, którego się wyrabia z destylacji owoców nerkowca. Nazywane to jest tutaj Sum Sum, czyli Kill Me Quickly. Legenda głosi, że jeden gościu na weselu wypił zbyt dużo tego Caju i wyzionął ducha. Także Sum Sum, a tutaj za moimi plecami widzicie proces destylowania tego wszystkiego, czyli są beczki, jest taki patyczek, tam wszystko się wysącza i w tych oto kanistrach składowane jest to Caju, sprzedawane w małych butelkach za 15 tysięcy lokalnej waluty. Może Gambia nie jest gigantem na światowym rynku orzechów nerkowca, ale liczy się, choć w sposób umiarkowany. Według ostatnich danych wyprodukowała tych ton orzeszków ponad 2,5 tysiąca i dało jej to 25. miejsce na świecie pod względem wielkości produkcji. Ale nas interesują oczywiście owoce do produkcji piwa, które są na początku procesu zbierane przez mieszkańców i rozdrabniane w takich specjalnych drewnianych naczyniach.
Xam lu xew. Dama dugg si seen moto bi ma dem.
Call me żłopuś.
Very sweet.
Good?
Very fresh wine.
It's fresh wine, eh? Kazu is nice, but you cannot eat too
It's fresh one, yeah.
This is very good.
much, eh?
When it's for like you pick it and wash it before pounding.
Ah, before pounding.
Yeah, that is the water.
Ah, that's the water, okay.
That's the water.
And how long it stays like this?
This, you can drink it.
You can drink it.
Yes.
Yes.
This chocolate.
Yeah.
C'est bon, hein?
Mm-hmm.
Po wyciśnięciu soków z owocu caju tymi drewnianymi muckami, które mogliście zaobserwować na poprzednim kadrze, wszystko co zostaje, czyli skórki, resztki, pulpa, leci albo do plastikowych koszy, albo po prostu w krzaki, jak to bywa w tej części świata. Zero sentymentu, zero marnowania czasu, zero marnowania produktu. Tu nie ma żadnych przepisów sanepidu, to Gambia. I wtedy zaczyna się właściwa magia, czyli gotowanie tego soku w wielkiej, przypalonej beczce. Cały ten destylacyjny Frankenstein zrobiony z kawałków metalu, taśmy i starego bambusa. Nic tu nie jest przypadkowe, ale wszystko wygląda, jakby miało się zaraz rozpaść. Proces prosty jak konstrukcja cepa, sok się gotuje, alkohol paruje, a potem rurką z bambusa, dosłownie bambusową rurką, ten cały duch caju leci sobie prosto do 5-litrowych plastikowych baniaków. A tych w leśnej destylarni Adama naliczyliśmy co najmniej kilkadziesiąt w różnych stadiach fermentacyjnej nirwany. Pamiętajcie, to nie jest żadne kraftowe bimbrownictwo z Instagrama, to prawdziwa alchemia dżungli, brudna, lepka i cholernie skuteczna.
Then later, use the water and boil it and mix it with sugar. Boil for an hour. After it turned to sum sum. That is the one there.
Yeah.
Yeah. Is that how the process is?
It's very easy. Sounds very easy.
It's easy, yeah.
How much time you need to produce one bottle of caju?
It's an hour or 2 hours. Because now you see now it's still boiling.
And how much percent of alcohol it has?
It's more than, it's an overdose. Even, yeah, even a little cup of it.
Overdose. Yeah?
What?
Yeah.
Really?
It's very hard.
Yeah, very hard. Like 40% or 50%?
This one when you are drinking it just, it's 100%.
100%.
Yeah, it is 100%.
Beer?
Spirit.
Yeah.
Nie, to nie pachnie jak spirytus.
Wongo, wongo, what?
Gasolina.
Okay.
100%?
Maybe
He's Polish, she know a little bit.
15, 18%.
Okay.
18, eh?
18.
It's like strong wine, eh?
Under 20.
It's around maybe 20, eh? But not more than that. Mm-hmm.
Can I taste?
Oh, no.
Test, give money.
So he can drink for free and I need to pay, okay.
<laughs> Yes, the.
<laughs> It's good, good deal. Okay.
Mm.
Yes, it's 20%. No, not 100. No, cannot be.
You know, we don't drink. I don't know the capacity of it.
If you do, you drink more, you
But it smells like a benzene a little bit.
Yeah. Hmm? It's cashew.
It's caju, yes.
Yeah, after making the cookie, it turn and adds to the sugar there.
Chociaż kurde, może być ten, mocniejsze. Bo czujesz, jak spływa teraz?
Teraz tak rozgrzewa troszkę, nie?
No.
Ale nie, to nie ma więcej niż 40.
Ale tutaj teraz czuć. To 20 nie będzie chyba.
Ale nie, to jest takie brandy, to jest taki, wiesz, no, maksymalnie.
Powyżej 20 może być, 25.
Za gładko wchodzi, wiesz, na ten.
To skocz, Mamadou.
Daj Mamadu.
How much percent?
20, 30, 20, 30, like that.
He's expert.
How old?
C'est fort, hein, c'est fort.
Chcę wam pokazać jedną z rzeczy, którą zabrałem na tripa. Hiszpańska marka zajmująca się właśnie produkcją tego typu gadżetów do ochrony ciała, w szczególności mordy, w zasadzie w każdych warunkach. Muszę wam powiedzieć, że warto mieć tych buffów przynajmniej kilka, ponieważ w tym samym czasie możecie używać ich jednocześnie. Jednego buffa zawsze mam na łapie, żeby, że tak powiem, oczyszczać mordę z lejącego się potu, szczególnie w warunkach tropikalnych. Drugiego mam z reguły na szyi, no i jeszcze jednego czasami na głowie, no w zależności od tego właśnie, gdzie jestem i co robię. Ale Buff to jest jedna z tych marek, z którą udało mi się wejść w kolaborację. Z samym Buffem się, że tak powiem, znamy. Na zasadzie ja znam te ciuchy od, nie wiem, 15 lat. Zawsze, zawsze byłem zadowolony, także fajna sprawa. Jakościowy europejski brand z czystym sumieniem polecam. No dobra, ale co z orzeszkami nerkowca? No bo tak jak wam w tym odcinku wspomniałem, z soczystego owocu, czyli caju, w Gambii destyluje się lokalny księżycowy bimber, zwany tym caju beer, choć z piwem to ma niewiele wspólnego. No ale zostają orzeszki. I co z tymi orzeszkami? Są skubane ręcznie, z pietyzmem godnym średniowiecznych skrybów. Następnie wrzucane do ogniska. No i pieką się jak kartofle w sreberkach na lechickich biesiadach pod wiatą seternitu, także klimat tam doskonale znany, okopcone, napocone, smakują jak naprawdę sen z dzieciństwa i grilla u wujka, tylko że po prostu z nutą afrykańskiej spalenizny. Lokalsi je następnie rozdrabniają, pakują w woreczki i sprzedają za całe 1 euro za sztukę w Senegalu, w Gambii, no i oczywiście w Gwinei-Bissau, która jest szóstym eksporterem tego surowca na świecie. Te nerkowce to nie tylko smak, ale też gospodarka, styl życia i uwaga, być może wasze następne uzależnienie w wojażach po Afryce Zachodniej. Także będąc kiedykolwiek w Gambii, pamiętajcie, aby podpytać lokalnych mieszkańców właśnie o takie nielegalne bimbrownie w lesie, albo po prostu zgłoście się do mnie, ja bezpośrednio nakieruję was na konkretne osoby, na przykład na rodzinę Adama, u którego mieliśmy możliwość obserwowania tego zjawiskowego procesu parzenia destylatu, który no, w zasadzie jest jednym z ciekawszych, jakie możecie skosztować w tej części Afryki. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie regionowi Casamance, bardzo ciekawemu regionowi na Południu Senegalu, który jeszcze 15 lat temu był, no, na finiszu wojny partyzanckiej. Na dowód na to, że jesteśmy w chrześcijańskiej części Senegalu. Świnka.
A ludzie chcą po prostu pokoju i niczego więcej.